A second life is what we need to live a few of all our dreams. one hundred ways, a million days to feel alive. We getting high, never come down, flying a bit closer to the sun. A second life, desperately, is what we need. Are you with me? A second life is what we need. To live a few of all our dreams. one hundred ways, a million days to feel alive.
Witajcie widzowie w kolejnym vlogu. Dzisiaj zaczynamy od Fergusona. Jak może trochę tam widać, ale pewnie nie, Łubin już wschodzi. Jesteśmy na tym kawałku, gdzie jest Łubin. Ta, zestaw oczywiście ten sam. Jak słychać, to coś brzęczy, to spokojnie, to nic z Fergusonem, tylko śruba od dachu się urwała. A zdjątko na miniaturkę trzeba jeszcze walnąć, to poczekajcie. No i już je-, jestem z powrotem. Łubin już schodzi, tam nie no, pewnie nie widać, to później może przyjdę tu, nie wiem na co będziemy dzisiaj robić. Eee, no nie wiem, prawie szychy. Tu za tydzień to już pewnie będzie całe po takim łubinie, bo już powschodził w tydzień. Tak, bo gdy to nagrywam, będzie tydzień od siania. I chciałbym wam oznajmić, że w maju będzie trochę odcinków, no. Przy ziemniakach pewnie coś. Przy ziemniakach, z siątką pewnie wleci jakiś filmik jeszcze. No tam trochę tego będzie, nie? O, następnym razem jakbym pojechał, to może na statyw wam po-, po-, postawię na polu, że będzie jak jedzie. Ale to <coughs> też się wracać. Jak łubin będzie taki większy, nie jak do koszenia, to będzie wyglądało, że są dwie ścieżki. E, jak to się ścieżki chyba technologiczne, a tam jeszcze jest chyba jedna albo, no je, nie, jedna albo dwie tam jeszcze są.
A to, o, to akurat, akurat się zatrzymam. Na początku to wam pokażę, jak się łubin, jak łubin wygląda. O, może kto na społeczności widział, to widział, umyłem Fergusona. No się trochę wkurzył, bo sucho trochę na polu, no to jest w kurzu. Ale dobra, no ciągnik ma służyć, umyłem go, bo już tak był taki uwalony po tych siewach, po tej uprawie wszystkim. Ale w środku w kabinie przynajmniej fajnie, czysto. Bo trochę kurzu się już nakurzyło. Na tylnych błotnikach jest dużo kurzu, no ale no co zrobić, no takie życie. A ładnie go myłem tam, myślałem, żeby film nagrać, ale myłem go chyba, nie wiem, nie wiem czy jest półtorej godziny. Się starałem go tak umyć porządnie. Porządnie, tak się starałem go umyć, no że e, jak to? Starałem się go umyć porządnie. Na początek go chwilę opłukałem szybko. Dimerem go potraktowałem i płuka i tak starałem się ze, ze wszystkich miejsc błoto albo ziemię wybrać, no to na błotnikach o tam za kołami. Nie zauważyłem się później symęczyłem dziesięć minut, bo wypłukałem stamtąd, to jeszcze trzeba było całe koła umyć, bo były później w błocie, no i tak... O, czekajcie. O, w tym miejscu się urwała ta śruba w dachu i nie dachu lepiej nie otwierać. Więc trzeba przewiercić dach na wylot, więc trochę tu już roboty jest w tym Fergusonie, ale no dobra. O, teraz może będzie widać, czekajcie, przybliżę wam. A to chwila. O, tu powinniście widzieć. Nie wiem, czy coś tam było widać, ale to wam najwyżej później wkleję zdjęcie, jak będę na polu, ale nie obiecuję. Też tak zauważyłem, że jak wstawiam często odcinki, to mało, mało wyświetleń, tak jak co jakiś czas, nie wiem, co dwa tygodnie, coś to... <coughs> To więcej, więc cały maj będzie może z osiem odcinków. No bo tak może dwa w tygodniu, zależy co będziemy robić. Przy ziemniakach trochę, nie, no to a, kierunek się włączył, kurde. No to trochę będzie, no to zaraz się zobaczymy dalej.
Więc sobie myjemy tu ładnie w tym, nie wiem jak to się nazywa. Do miska to chyba nie jest. O, jest syfie. Jest tak brudno jak rok temu, no to tak mi się nowy olej. Niedługo się w silniku wymieni tam. Tylko trzeba dokupić oleju, bo nie ma. To jest piątka. Nie, zostało trzy litry tylko. Może dać suba, łapkę w górę, komentarz. Taki odcinek trochę, nie wiem, serwisowy.
Może by w trzydziestce. Co wymienił, nie wiem. Zaraz się zobaczymy, ja idę to zlać do bańki. Oczywiście pamiętajcie, dbamy o środowisko. Jestem z powrotem, zlane już do bańki. No tutaj to się tak czyści chyba co rok, albo co, nie, ileś motogodzin, albo chyba co rok. Nie wiem, że w silniku albo co sto pięćdziesiąt chyba motogodzin, albo co rok. To sobie to też widzieli przynajmniej. Czekajcie, gdzie jest jakieś... W tej machinie może też to odkręcił, rok temu było czyszczone. No i to chyba olej trzeba wymienić, bo chwilę. Tę kratkę mam plan wymienić, ale nie obiecuję na sto procent, bo tam tak trochę, że średnio wygląda, ale zobaczymy. Ci też nie trzeba, dobra. Idziemy do roboty, bo trzeba się streszczać. Ale sporo do roboty to o, może jakiegoś timelapsa szybkiego się zrobi. Dobra, ja tutaj to już dokończę poza kamerą. No, tylko wam coś pokażę. Tu trzeba wyczyścić potem siebie łubiny, to wszystko. No coś pisze, nie wiem. I kurde. Tutaj. A jeszcze chłodnicę trzeba będzie przedmuchać. Czysty jest w miarę. Umyty, dobra. Zaraz się zobaczymy. Siema. Lejemy olej Turdus piętnaście W czterdzieści. Trochę, trochę tam wyczyścić. A z wymiany oleju w silniku też wam zrobię osobny odcinek, bo to będzie trochę trwało. No to ja tu wam pokażę zaraz coś resztę, dobra? No to czekajcie. To był kubek. Jest taka sztuczeczka. Założymy. Nie wiem to co jest.
Koniec serwisu, zakręcamy to. No, się po polach przejdziemy.